Teatr do góry, do góry nogami z Bogatyni. Bunt na scenie.
Teatr Do Góry Nogami działa w Szkole Podstawowej numer jeden w Bogatyni i zrzesza dzieci z klas od czterech do sześciu. Istnieje od trzynastu lat i tworzy go obecnie czwarte pokolenie uczniów. Dzieci bardzo lubią zabawę w teatr i chętnie uczestniczą w tworzeniu spektakli, czego rezultatem są liczne nagrody i wyróżnienia, jakie grupa ma na swoim koncie. W dwa tysiące piątym roku Teatr Do Góry Nogami zdobył Grand Prix na piątym Jeleniogórskim Forum Teatrów Dziecięcych i reprezentował region jeleniogórski na ogólnym Pols- ogólnopolskim przeglądzie teatrów Dziatwa w Łodzi, skąd przywiózł nagrodę jury dziecięcego oraz nagrodę aktorską za rolę czarownicy. Bunt na scenie to zabawna opowieść o pewnym teatrze. Pozorny spokój aktorów zostaje zakłócony. Okazuje się bowiem, że teatr są tylko aktorzy. Czym zakończy się cała ta historia?
Scenariusz Żywia Karasińska-Fluks. Reżyser, reżyser, reżyseria Iwona Kubacka. Czas trwania trzydzieści pięć minut.
Patrz! Znów pełna sala!
To chyba dobrze, no nie?
Dobrze, bo nas publiczność lubi. Nas, nie tych, co schowani za parawanami, nami wybijają. Wydaje im się, że to oni rządzą teatrem i całym światem. Dlaczego mamy zawsze grać tylko to, co oni sobie wymyślą? Najwyższy czas, żeby oni grali to, co my chcemy.
A co my chcemy?
A choćby bajkę o żabce.
A jak chcesz ich zmusić, żeby grali naszą bajkę?
Wiem, ogłosimy bunt. Tak długo będziemy rozwalać ich przedstawienia, aż w końcu pozwolą nam zagrać bajkę o żabce.
Gdzie jest ten wstrętny pajac? Czy nikt nie widział mojego rekwizytu? Przed chwilą tu leżał.
Słyszałaś, jak oni się o nas wyrażają? Rekwizyty. Zaraz pogadam z kurtyną i dekoracjami. Damy sobie radę z tym zespołem aktorskim. Ale będą zdziwieni!
Dlaczego nie zaczynacie? Kurtyna!
Gdzie jest moja lalka? Kto wziął stąd tancerkę Laurę? Przecież sobie przygotowałam.
Znikamy, bo nas, bo nas tu znajdą. A wy ani, ani mru, zgoda?
Się przed nimi.
Szanowne panie, dostojni panowie, wielce czcigodna młodzieży, jaśnie wielmożne dzieci. Przedstawiam wam teraz tego oto pajaca. Lubicie pajacyki? Lubicie pajacyki? Drogie dzieci, oto pajac. Drogie dzieci, oto pajac. Będzie dzisiaj tańczył dla was. Będzie dzisiaj tańczył dla was. Co jest? Wszystkim pięknie się ukłoni. Wszystkim pięknie się ukłoni. Piękny ukłon. O! Kto tu robi takie głupie dowcipy? Ja sobie wypraszam. Zostałem pobity przez lalkę.
piętnaście minut opóźnienia! Kurtyna, no już!
Zacięła się, panie dyrektorze!
To naprawić!
Ale ona gryzie!
Co pani za bzdury tu opowiada? Ała! Co to za głupie sztuczki?
A nie mówiłam, że gryzie?
W imieniu dyrekcji zespołu Teatru Lalki i Aktora Do Góry Nogami najmocniej przepraszam Państwa za opóźnienie przedstawienia. Mała usterka techniczna. Za chwilę rozpoczniemy nasz spektakl pod tytułem... Au! Ratuj! Proszę Państwa, o małą chwilę cierpliwości! Zaraz wszystko się wyjaśni!
Bunt na scenie, bunt na scenie, dziś jest nasze przedstawienie. Jestem Kurtyna, pani Kurtyna. Ja przedstawienie każde zaczynam. Nim się podniosę, rozsunę, wszyscy czekają, jaką to sztukę dziś nam zagrają.
Tego nie było w tekście. Kto tu się wygłupia z tą kurtyną?
Z tamtej mej strony nerwy i trema, a mdleją, czegoś tam nie ma. Inspicjent biega jak poparzony, aktorki ćwiczą rolę ogony.
Słyszeliście? Co za bezczelność!
Wiązać mi to draństwo, bo jeszcze komuś zrobi krzywdę.
Gdy wreszcie kończę, W sztuce w trzech aktach, wtedy opadam w dostojnych taktach. Komedię lubię zasłaniać z wdziękiem. Kończę uśmiechem i happy endem. Lecz gdy po tragedii trup leży licznie, opadam ciężko i majestatycznie. <laughs>
Piękna tancereczka do ogrodu na ciasteczka. I usiadła w cieniu drzewa.
I usiadła w cieniu drzewa. W cieniu drzewa usiadła! By piosenkę nam zaśpiewać. Gdzie dekoracje? Jak mam zagrać scenę przy stoliku bez stolika? Co się dzieje? Pani Steniu, dlaczego nie ma dekoracji?
Nie to myśl! Na scenę! Uciekają spod ręki!
Przesuń stolik, stój.
Ale fajnie, ale draka! Krzesła będą same skakać. Nie potrzeba im aktorów i ich wiecznie złych humorów.
A lalka sama gada. Na pomoc, panie dyrektorze!
Kurtyna!
A już ci zasłonisz, jak sama będę chciała!
Zróbcie coś! Trzeba zadzwonić po policję, straż pożarną. Pani Steniu, wracaj pani na scenę ustawić te rekwizyty.
Nie! Za żadne pieniądze ich nie tknę!
Bunt na scenie, bunt na scenie! Dziś jest nasze przedstawienie!
To nie do przyjęcia! Panie dyrektorze, nie wierzę, że jakieś głupie przedmioty podniosły bunt. Ja jestem górę! Słyszeliście? Za tym na pewno kryje się groźna grupa terrorystyczna.
Albo mafia!
To są meble płatki nafaszerowane trytolem i zdalnie sterowane.
Jak w Irlandii.
Patrzcie! One zaraz nas zaatakują!
Spokojnie, spokojnie, nie damy się sterroryzować.
My name is Norman. Lou Norman. I've been in this business for fifteen years. If people have a problem and don't want to talk to the police, they want to talk to me.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, pani komisarz. Niech sama zobaczy.
Otrzymaliśmy meldunek o podłożeniu bomby. Zaraz będzie tu grupa antyterrorystyczna. Proszę wszystkich o pozostanie na miejscach. Tylko bez paniki.
O bombie nic nie wiem, pani komisarz. Ale tu dekoracje same jeżdżą po scenie. Proszę pani, kurtyna, proszę pani gryzie. Aktorki są, proszę pani, przerażone. Niech pani sama zobaczy.
No cóż, terroryści mają różne przemyślne sposoby. Czy otrzymał pan może ostatnio jakieś listy z pogróżkami? Tajemnicze telefony?
Pani, tu przed chwilą same krzesła walczyły. O tak się szczepiały ze sobą, proszę pani, o tak.
Uwaga! Wkraczać do akcji! Powtarzam, wkraczać do akcji! Przyślijcie natychmiast psy w celu wytropienia ładunku wybuchowego! Przygotować ewakuację! Odbiór!
Zrozumiałam, bez odbioru.
Pani komisarz, ja nie dzwoniłem. Ja nie wiem, kto w moim imieniu. Ja to oczywiście sprawdzę.
Proszę się nie denerwować. Zaraz. Proszę ostrożnie wstać z krzeseł i nie ruszać się z miejsc. Za chwilę rozpoczniemy ewakuację teatru. Osoby dorosłe, proszę zwracać baczną uwagę na dzieci. Dzieci, nie wiercić się, bo wybuchnie! Uwaga, prowadzi psy. Powtarzam, psy, odbiór! Proszę o zachowanie ostrożności. Nasze psy są szkolone. Nikogo nie ruszą. Jednak proszę ich nie drażnić. To potężne zwierzęta i ostre. Wprowadzać psy. Powtarzam, psy, odbiór! Co to jest? Gdzie są psy?
Posłusznie melduję, że wszystkie psy z komendy wywieziono do centrum szkolenia na jubileusz dwudziestolecia psiej szkoły. Mają teraz akademię, a potem koktajl. Na posterunku był tylko ten. Jakaś babcia go do nas przyprowadziła, bo się do niej przybłąkał. Fajny, nie?
Pani komisarz, ja chciałem wyjaśnić.
Proszę nie utrudniać akcji! Przystępować do ewakuacji! Macieja, zabierać tego kundla!
Ale pani komisarz, jeśli chodzi o tę niby bombę, to w kantorze naprzeciwko.
Co takiego? W kantorze, a nie tutaj! Koniec akcji!
Uff, kamień spadł mi z serca. Dziękuję, dziękuję, naprawdę dziękuję, pani komisarz.
Nie ma za co! Musimy stale być czujni!
Pani komisarz!
No czego?
Li, jeśli chodzi o tę bombę, to kasjerka z kantoru...
Co, nie żyje?
Nie! Zamawiała przez C, a na deser bombę lodową. Walczak podsłuchał i trochę źle zapisał.
Precz mi z oczu, bo zaścielę razem z tym kundlem!
O, widzi pani, co tu się dzieje? Niech pani pomoże! Błagam, w imieniu całego teatru!
Do zapalenia światła nie trzeba wzywać policji! Wystarczy, proszę pana! Ojej, przepraszam, kogoś nadepnęłam!
Ała!
Wystarczy, proszę pana, przykręcić kontakt! Taki pstryczek na ścianie! Ojej, przepraszam, nie chciałam na pani siadać!
O!
Gdzie to jest wyjście ewakuacyjne?
Tędy, pani komisarz!
Nic nie widzę! O rany! Ciemność! Ciemność widzę! Ten żart będzie pana drogo kosztował!
Pani komisarz, chwileczkę!
O rety! Pani Steniu, niech mi pani pomoże!
Po co pan ciągnie te bastiony na, na scenę?
To one mnie ciągną, nie mam siły ich zatrzymać! No, stanęły. Co się tu dzisiaj dzieje?
Bunt na scenie! Straszna rzecz. Mnie kurtyna pogryzła! Będę pisała odszkodowanie.
Co pani powie? A gdzie dyrektor?
To pani nic nie wie? Dyrektor sprowadził tu brygadę antyterrorystyczną.
Taką jak na filmach?
W oficerze! No i jest takie zamieszanie, że głowa mnie boli. To ja lecę, pa!
Pa, kochaniutka!
Pa!
Długo czekałam na tę okazję. Dobry? Jestem niezmiernie szczęśliwa móc dziś przed państwem wystąpić. Yy, bo ja mam talent, którego nikt nie dostrzega. Wszyscy tylko: Pani Maria tu poszerzyć, bo pije pod pachami. Albo Pani Maria, ta suknia się marszczy. Oni uważają, że ja jestem tutaj tylko od szycia i prasowania kostiumów. A tak naprawdę to tylko ja rozumiem prawdziwą sztukę. Pracuję w tym teatrze już ze dwadzieścia lat. Ubieram wciąż artystów i nie wie o mnie świat. Prasuję lśniące suknie, welony i tak dalej. Choć tak od zawsze pragnęłam artystycznie wyżyć się. Bo we mnie drzemie talentów wiele. Mogę grać pannę młodą w weselu, również Ofelię i Podstolinę, i Antygonę i Józefinę. Bo każda rola jest jak ta suknia. Tu się po... a tam się utnie. Z żelazkiem w garderobie od tylu siedzę lat. I słyszę takie plotki, o jakich nie śnił świat. Te wiotkie aktoreczki subtelne i tak dalej Są jak krwiożercze bestie, gdy którejś coś na scenie uda się. A we mnie drzemie talentów wiele. Mogę grać żabę, mogę motyla, nimfę, królową i czarownicę. Również żebraczkę i zakonnicę. Bo każda rola jest jak ta suknia. Tu się poprawi, a tam się utnie. Brawo, brawo!
Myślę, że te kostiumy są równie utalentowane.
Pani Mario! Pani Ma... Pani Mario! Marysiu! Co? Marysiu! Telewizja przyjechała!
No proszę, jak się szybko na mnie poznali.
Jesteśmy w samym środku dramatycznych wydarzeń. W teatrze względny spokój, ale panujący tu bałagan świadczy prawdopodobnie o zaciętych walkach pomiędzy terrorystami i zespołem teatru z narażeniem życia broniącego widzów, którzy są teraz zakładnikami w rękach bandytów i jak dotąd zachowują spokój. Terroryści nie przedstawili jeszcze swych żądań, więc nie wiemy, dlaczego ofiarą ich ataku stał się właśnie teatr lalki i aktora do góry nogami w, w Jeleniej Górze. O dalszym przebiegu wydarzeń będziemy informować Państwa na bieżąco.
Dla aktualności o Wiciu Kablewicz.
Czy już mam zacząć śpiewać?
Pani zwariowała? Dobra, zwijamy się stąd, może zdążymy wypuścić to w aktualności.
Chwileczkę, zaczekajcie, mogę dać recital!
Co tu się dzieje?